Strona powinna należeć do Ciebie, nie do programisty, który ją wykonał, dlatego zwykle WordPress jest najlepszym wyborem. Pozwól, że Ci to udowodnię. Strona to nie tylko wizytówka. Strona musi rosnąć razem z Twoim biznesem. Dzisiaj być może potrzebujesz jedynie zakładki o mnie i oferta, ale już za pół roku będziesz organizować webinary, będziesz sprzedawać produkty cyfrowe w sklepie, będziesz potrzebować integracji z newsletterem oraz kilku innych funkcjonalności. WordPress daje elastyczność. Możesz zacząć od bardzo prostej struktury, a z czasem dodawać sklep, kalendarz zapisów, harmonogram konsultacji, dodać automatyzację z powiadomieniami wysyłanymi do klientów oraz wszystkie inne dodatkowe zakładki i funkcjonalności skrojone na miarę Twojego biznesu. Zadbaj o to, aby strona była zbudowana w taki sposób, aby dowolna osoba znająca WordPressa mogła zająć się jej obsługą. Nie uzależniaj się od jednej osoby, która wykona tą stronę. WordPress jest otwartym środowiskiem. Każda osoba, która zna WordPressa, pomoże Ci w jej obsłudze. I najważniejsze, wybierając środowisko dla swojej strony, nie wybierasz ładnego edytora. Wybierasz system, który nie będzie Cię ograniczał, będzie Cię wspierał w rozwoju Twojej firmy. Ta decyzja na samym początku pozwoli Ci zaoszczędzić czas, pieniądze, nerwy. Chętnie zaprojektuję i wdrożę dla Ciebie stronę, która będzie działała dziś, jutro i za dwa lata. Napisz wiadomość prywatną.